Lub jakiekolwiek informacje, które posiadasz o osobach, które twój ojciec mógł znać, a które mogły być wysokiej rangi nazistami?
Zaczęło się od zdjęcia, zwykłej sceny skrywającej coś głęboko niepokojącego. Wraz z rozprzestrzenianiem się kontroli nazistów, codzienne życie stało się sceną okrucieństwa zamaskowanego jako porządek, aż w końcu maski opadły. Propaganda zaczęła się rozpadać, tajemnice wyszły na jaw, a najbardziej przerażające prawdy historii ujrzały światło dzienne, nie w nagłówkach, ale w zapomnianych zdjęciach. W tym filmie odkryjemy piętnaście najbardziej zagadkowych i rzadkich fotografii z czasów trzeciej Rzeszy, które do dziś sprawiają, że eksperci zastanawiają się, co tak naprawdę przedstawiają. Numer piętnasty. Żydowska kobieta na wydzielonej ławce w parku. Zatrzymane zaledwie kilka dni po aneksji Austrii przez Niemcy nazistowskie w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. To przerażające zdjęcie pokazuje nie tylko wymuszoną segregację, ukazuje również wojnę psychologiczną. Niewielu wie, że podobne żydowskie ławki pojawiły się na stacjach tramwajowych i peronach kolejowych, celowo izolowane, aby maksymalizować publiczną upokorzenie. Te miejsca wybierano nie tylko ze względu na separację, ale także z myślą o ekspozycji, zmuszając Żydów do siedzenia pod wrogimi spojrzeniami narażonymi na prześladowania, podczas gdy reszta społeczeństwa poruszała się swobodnie. Znaki nie były tylko symbolami, były wyrokami przydzielającymi ludziom widoczne miejsce w systemie zaplanowanego rozpadu społecznego, a okrucieństwo było zaprojektowane tak, aby było nieuniknione. Numer czternasty. Rzadka fotografia indoktrynacji rasowej. Na pierwszy rzut oka ta sala lekcyjna wydaje się zwykła, rzędy młodych dziewcząt uważnych i posłusznych. Jednak poza wykresami na ścianie indoktrynacja przenikała każdy zakątek dzieciństwa. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku niemieccy wydawcy wypuścili gry planszowe takie jak Juden Raus, mające na celu nauczenie dzieci, jak wypędzać Żydów z miasteczek w formie zabawy. Nienawiść nie była tylko nauczana, była ćwiczona. Przekształcając ideologię w rozrywkę, reżim zapewniał, że hierarchia rasowa wydawała się normalna, a nawet zabawna. Te dzieci nie tylko uczyły się lekcji, były szkolone, by brać udział w wykluczaniu, długo zanim mogłyby to kwestionować. Numer trzynaście. Tunel aerodynamiczny, który nie nadążał. Na pierwszy rzut oka to po prostu kolejny samolot testowany w tunelu aerodynamicznym. Jednak za Messerschmittem B F sto dziewięć E myślnik trzy kryło się najnowocześniejsze niemieckie centrum badań aerodynamicznych, które nigdy naprawdę nie działało.
Głębiej w tej samej placówce ukryty był jednak rewolucyjny projekt. Wczesne testy Heinkela He sto siedemdziesiąt osiem, pierwszego na świecie samolotu napędzanego silnikiem turboodrzutowym. Choć B F sto dziewięć rządził niebem, zdobywając rekordową liczbę zestrzeleń, ten prototyp odrzutowca był niespełnionym skokiem w awiacji. Biurokratyczne walki i krótkowzroczne priorytety wstrzymały jego potencjał. Samolot o dekady wyprzedzający swoje czasy, testowany w tunelu aerodynamicznym stworzonym z myślą o precyzji, ale uwięziony w systemie nieprzygotowanym na postęp. Numer dwanaście. Rommel w pułapce piaskowej. Nie wydawał rozkazów ani nie inspekcjonował wojsk. Był zanurzony po ramiona w pustynnych piaskach, pomagając uwolnić swój samochód sztabowy. Erwin Rommel, słynny lis pustyni, zdobył szacunek wśród wrogów i podziw u swoich żołnierzy. Ale to, czego wielu nie wie, to fakt, że brytyjskie służby wywiadowcze miały tajny wgląd w każdy jego ruch. Dzięki odszyfrowanym wiadomościom z Enigmy za pomocą programu Ultra, dowódcy alianccy często przewidywali plany Rommla w Afryce Północnej. Jego genialność była niezaprzeczalna, ale tak samo nieunikniona była ukryta ręka, która kierowała jego upadkiem. To zdjęcie uchwyciło nie tylko generała utkwionego w piasku, pokazuje legendę, którą nieświadomie zagrała w kulisy wydarzeń. Numer jedenaście. Flaga, która kłamała. Wszyscy to widzieliśmy, żołnierze Armii Czerwonej wznoszący sowiecką flagę na Reichstagu. Ale co jeśli najbardziej ikoniczne zdjęcie upadku trzeciej Rzeszy zostało ustawione? Fotograf Jewgenij Haudej, który nie zdążył uchwycić prawdziwego momentu, stworzył zastępczą flagę z czerwonych obrusów i kazał żołnierzom odtworzyć tę scenę. Ale oszustwo sięga głębiej. Oryginalna flaga została właściwie wciągnięta na maszt z materiału znalezionego w ruinach Berlina przez kazachskiego żołnierza Koszkarbajewa. Czyn ignorowany przez dekady z powodu radzieckich uprzedzeń etnicznych. Choć wersja Haudeja stała się legendą, pogrzebała bardziej autentyczną i różnorodną historię ukrytą pod jej edytowanym dymem i brudem. Numer dziesiąty. Najmłodszy żołnierz odznaczony Żelaznym Krzyżem. Szesnastolatek Willi Hübner stoi dumnie udekorowany przez samego Józefa Goebbelsa. Ale to nie była zwykła ceremonia wręczenia medali, to było teatr. Jego wizerunek zagościł na łamach Die Deutsche Wochenschau, nazistowskiego filmowego magazynu propagandowego, mającego na celu zmobilizowanie cywilów i młodszych żołnierzy. Za ustawionymi uśmiechami chłopcy w wieku nawet dwunastu lat dostawali pancerfausty i nakazywano im zatrzymywanie nadciągających alianckich czołgów. To nie byli wyszkoleni bojownicy, to byli chłopcy z Hitlerjugend, rzuceni na front w umierającą wojnę. Hübner stał się symbolem poświęcenia, ale także desperacji.
Młodzieńcza twarz uzbrojona przez upadający reżim, który kurczowo trzymał się iluzji chwały i zwycięstwa. Numer dziewiąty. Kurier na froncie wschodnim. To zdjęcie pokazuje determinację samotnego żołnierza na dwóch kółkach, owiniętego futrem i lodem. Jednak niewielu wie, jak brutalna była jego rzeczywistość. Niektórzy kratwarerzy, zdesperowani, by ogrzać się w temperaturach sięgających minus czterdziestu stopni Celsjusza, zapalali tabletki paliwa w kieszeniach swoich płaszczy, używając ich jako prowizorycznych grzejników. Działało to czasami. Inni zostawali poważnie poparzeni. Narażeni na snajperów, artylerię i odmrożenia, ci kurierzy byli życiodajnymi łącznikami na kołach, często jadąc prosto w chaos. Nie było pancerza, nie było schronienia, tylko prędkość i cisza. Drogi były zamrożonymi pułapkami śmierci, ale misja nie przejmowała się tym. Dostarczyć wiadomość albo zginąć próbując. Numer osiem. Pakt i ucieczka. To zdjęcie jest infamne. Nazistowski oficer podaje rękę postaci, która nie jest człowiekiem. Większość odrzuca je jako mistyfikację, ale legenda nadal trwa. Zdeklasyfikowane dokumenty O S S wspominają o Die Glocke, czyli dzwonie, rzekomym urządzeniu antygrawitacyjnym badanym w tajnych laboratoriach nazistowskich. Zwolennicy łączą to z szybkim rozwojem technologii wojskowej i niewyjaśnionymi obserwacjami statków powietrznych w kształcie dysków nad Europą lat czterdziestych dwudziestego wieku. Jeden z dokumentów sugeruje nawet, że naukowcy pracujący nad Die Glocke zostali przemyceni do Stanów Zjednoczonych w ramach operacji Paperclip. Prawda czy nie, obsesja na punkcie powiązań nazistów z obcymi ukazuje, jak naukowe ambicje reżimu i tajemnice wciąż napędzają teorie spiskowe do dziś. Numer siedem. Niemieccy jeńcy wojenni oglądają materiały z obozów. Ich twarze mówią wszystko. Puste, napięte, niedowierzające. Niemieccy jeńcy wojenni przetrzymywani w amerykańskich obozach zostali zmuszeni do oglądania filmów z obozów koncentracyjnych. Rzadko jednak mówi się, że siły alianckie nie zatrzymały się tylko na żołnierzach. W takich miejscach jak Buchenwald przez oboz przeprowadzono ponad tysiąc cywilów, zmuszając ich do oglądania stosów ciał i krematoriów na własne oczy. Niektórzy mdleli, inni wymiotowali. Celem nie była zemsta, to była prawda. Prawda tak surowa, że musiała zostać zobaczona. To zdjęcie uchwyciło rozrachunek nie tylko z filmem, ale i z sumieniem. Dla wielu to był pierwszy raz, gdy zasłona propagandy naprawdę opadła. Numer szósty. Niemieccy żołnierze na wolnym czasie.
Idą spokojnie, karabiny przewieszone, hełmy przy biodrze. Łatwo pomylić to ze zmęczeniem po bitwie, ale to nie to. To zdjęcie zostało zrobione podczas treningu we Francji, gdzie wielu niemieckich żołnierzy było stacjonowanych w zajętych zamkach lub przekształconych francuskich akademiach. Rzadko mówi się, że niektóre z tych budynków skrywały pułapki lub broń pozostawioną przez wycofujące się francuskie siły. Schody z pułapkami, ukryte granaty i urządzenia sabotażowe od czasu do czasu zamieniały ćwiczenia w śmiertelne niespodzianki. Ten moment może wyglądać na bez wydarzeń, ale pod powierzchnią nawet poligony treningowe niosły echa oporu i cichy cień śmierci. Numer piąty. Nazistowska kawaleria na koniach. Wygląda jak powrót do zapomnianej ery. Żołnierze strzelający z karabinów podczas galopu po torze wyścigowym w Berlinie. Ale pod tym spektaklem kryła się przestarzałość. Wielu zapomina, że na początku drugiej wojny światowej niemiecka pierwsza brygada kawalerii stoczyła walki z polską kawalerią. Nie była to mityczna szarża szabel na czołgi, ale prawdziwa wojna na koniach. Choć karabiny maszynowe i czołgi szybko uczyniły te taktyki archaicznymi, przez całą wojnę służyło ponad sześć milionów koni, ciągnąc artylerię, transportując rannych lub przewożąc zaopatrzenie przez błotniste tereny, gdzie maszyny zawodziły. To zdjęcie oznacza zmierzch pewnej epoki, galopującej w stronę nowoczesnej wojny. Numer czwarty. Sowieckie graffiti na Reichstagu. Nie potrzeba było sprayu. Żołnierze Armii Czerwonej wyryli swoje zwycięstwo w kamieniu nożami, bagnetami, a nawet kulami. Wewnątrz Reichstagu takie frazy jak z Moskwy do Berlina i Hitler kaput wciąż pozostają wyryte na ścianach. Ale oto twist. Podczas renowacji w latach sześćdziesiątych część tego graffiti była tak głęboka i szeroko rozpowszechniona, że inżynierowie postanowili zachować niektóre fragmenty na stałe. To nie było wandalizm. To było świadectwo. Fizyczny ślad zemsty, dumy i wyczerpania. To nie były tylko nazwiska wymalowane na gruzach. To były deklaracje mężczyzn, którzy wydostali się z Leningradu, przeszli przez zamarznięte rzeki i przeżyli to, co wydawało się niemożliwe. Numer trzeci. S S na Igrzyskach Olimpijskich w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Wydają się opanowani, patrzą na rozwijający się spektakl. Mundury wyprasowane, buty wypastowane. To była Leibstandarte S S Adolf Hitler, osobista straż Hitlera, ale najbardziej przerażająca część? Heinrich Himmler osobiście nadzorował ich obecność na olimpiadzie, dbając o to, by zagraniczni goście nie zobaczyli antysemickich znaków. Berlin został tymczasowo oczyszczony. Żadnych tablic Żydzi niemile widziani, żadnych gróźb na witrynach sklepów.
To była wyrachowana maska, mistrzowski ruch propagandowy. Ci mężczyźni nie byli tylko strażnikami, byli starannie wyselekcjonowanymi symbolami aryjskiej doskonałości, pozującymi dla świata, podczas gdy ciemność cicho narastała za kurtyną. To zdjęcie to nie tylko zrelaksowani żołnierze, to oko bardzo dobrze zorganizowanej burzy. Numer drugi. Niemiecki żołnierz pozujący z psem, tysiąc dziewięćset czterdziesty. Na pierwszy rzut oka wydaje się to nieszkodliwe, po prostu żołnierz i pies w kostiumie. Ale to nie było tylko zabawa. Hitler uważał, że psy są niemal tak inteligentne jak ludzie, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku naziści założyli Tiersprechschule Asra, tajną szkołę dla psów w Leitenbergu. Ich celem było nauczenie psów mówienia za pomocą stukanek łapami i kodowanych sygnałów. Podobno niektóre psy nauczyły się literować imiona, a nawet naśladować słowa, przynajmniej według dziwnych raportów z tamtego okresu. Tymczasem inne projekty miały na celu przekształcenie psów w szpiegów wykorzystujących zmysł węchu, szkolonych do rozpoznawania mundurów alianckich. Teraz to brzmi absurdalnie, ale w trzeciej Rzeszy nawet psy nie były oszczędzane od eksperymentów. Numer pierwszy. Niemiecka obsesja na punkcie niedźwiedzi polarnych. Mężczyzna w mundurze, kostium niedźwiedzia, błysk lampy. Brzmi niewinnie, dopóki nie zdasz sobie sprawy, że była to ogólnokrajowa moda, która przetrwała reżimy. Przebierańcy za niedźwiedzie polarne zaczęli pojawiać się przed berlińskim zoo w latach dwudziestych dwudziestego wieku, ale podczas drugiej wojny światowej niektórzy pozowali przed biurami rekrutacyjnymi trzeciej Rzeszy. To nie były tylko dziwaczne okazje do zdjęć. Subtelnie łączyły narodową tożsamość z propagandą. Żołnierze, rodziny, a nawet naziści ustawiali się, by uśmiechnąć się z niedźwiedziem tuż przed wyjazdem na front wschodni. Kolekcja Jean-Marie Donata ujawnia, jak jeden futrzasty kostium stał się niemym świadkiem wojny, okupacji i Niemiec, które nieustannie kształtowały swoje publiczne oblicze. Historia nie zawsze kryje się w podręcznikach. Tkwi na marginesach, wyryta w obrazach, które są zbyt dziwne, by je zignorować. Te zdjęcia być może nigdy nie ujawnią wszystkich swoich sekretów, ale zmuszają nas do ciągłego zadawania pytań. Podobało Ci się to, co zobaczyłeś? Zasubskrybuj, skomentuj poniżej i pomóż nam odkryć kolejną zapomnianą historię.